Kolejny case i kolejny nasz sukces po przejęciu klienta z innej agencji. Posłuchajcie, jak to zrobiliśmy, że ten klient się rozwija teraz ze wzrostem sprzedaży 30% miesiąc do miesiąca, jak mu zwiększyliśmy wzrost inwestycji oraz generalnie na czym polegał problem i jakie były efekty. Zapraszam do oglądania. I jaki był problem? Problem był taki, że klient miał szeroką ofertę, no bo 1400 ofert, no i tak naprawdę agencja, z którą współpracował, poszła po prostu wedle takiej strategii, która jest zbyt ogólna. Czyli jeżeli pojawiły się takie podkategorie, na których klientowi zależało, no to nawet przy jakiejkolwiek komunikacji, to po prostu tamte struktury nie pozwalały tak precyzyjnie kontrolować kampanii danego klienta. Stąd praca przy tym koncie, jak i praca przy obsłudze tak naprawdę agencji była bardzo czasochłonna i tak naprawdę blokowała taki rozwój, no bo jeżeli na przykład strategia nie jest prowadzona wedle, załóżmy, jakichś tam ustaleń, czy wedle spodziewanych działań, no to tak naprawdę to kosztuje nas koszt alternatywny, czyli czas pracy, czas na ustalanie czegoś ciągłe i tak dalej, i tak dalej. Stąd też przyjęliśmy to konto przy zwrocie 4,5. Przejęliśmy to konto tak naprawdę, w którym nie mieliśmy się do czego odnieść, ponieważ struktury reklam w pliku z Excela podpowiadały tyle, że w zasadzie jest bardzo duży bałagan, także mieliśmy bardzo mało takiego materiału, na czym moglibyśmy się posiłkować, żeby sprawdzić jakieś konkretne oferty w czasie. Stąd też zaczęliśmy bardzo mocno, intensywnie budować tą strukturę reklam. Ja to mówię praktycznie przy każdym case'ie, ale możecie zauważyć, że dlatego to mówię przy każdym case'ie, ponieważ to jest tak naprawdę podstawa dobrych wyników w reklamach. I z racji, że asortyment był taki szeroki, wymagało to od nas przez długi czas optymalizacji dzień w dzień, monitorowania trendów, jak i również po prostu przyglądania się poszczególnym konkretnym podkategoriom, jak i później ofertom, żeby po prostu ta strategia mogła iść jak po sznurku. Następnie, po osiągnięciu lepszego zwrotu z inwestycji, czyli wzrost o ponad 15% już w pierwszym miesiącu, zaczęliśmy szukać dodatkowych alternatywnych źródeł pozyskiwania tych klientów, żeby po prostu bardziej skalować tą kampanię oraz nie doprowadzić do tego, żeby te właśnie 1400 ofert po prostu nie uzyskiwało swojego potencjału. Także mimo tego, że klient był zadowolony, bo przebiliśmy wyniki tamtej agencji już w bardzo krótkim czasie, no to jeszcze szukaliśmy tego skalowania dalszego. I efektem tak naprawdę tego, że ten wzrost inwestycji jakoś super spektakularnie nie urósł, no to ten klient się rozwija tak naprawdę o 30% z miesiąca na miesiąc. Także nie dość, że zwiększyliśmy po prostu wartość sprzedaży sponsorowaną, jak i zwrot z inwestycji, czyli dbając o lepszą rentowność, to jeszcze sprawiliśmy, że po prostu te oferty się wyskalowały, pozwalając na to, że po prostu te oferty zaczęły zbierać coraz więcej ruchu organicznego, czyli tego tańszego, którego nie widać na przykład w kampaniach Ads. Tym samym klient po dość szybkich efektach naszej współpracy postanowił dać nam większy budżet, bardziej wolną rękę oraz również przedłużył współpracę, jak i zakres działań tej współpracy. Natomiast, jak zwykle, uwaga, posłuchajcie sami, co ma do powiedzenia w tym temacie klient.
Jak ogólnie ocenia Pan współpracę z nami od 1 do 10?
No to myślę, że bardzo wysoko generalnie, gdzieś tam koło dziewiątki bym celował, zawsze sobie zostawię ten jeden czy tam dwa punkty na coś, co zawsze można gdzieś tam poprawić.
Mhm.
Generalnie nie mam na co narzekać, jeśli chodzi o współpracę z państwem. Generalnie jestem bardzo zadowolony z wyników, tak samo jestem zadowolony.
Gdyby miał Pan tak wybrać, co Panu pierwsze przyjdzie na myśl, jakby co stanowi dla Pana taką największą wartość we współpracy z nami? Jakiś jeden konkretny czynnik?
To znaczy myślę, że przede wszystkim właśnie ta komunikacja. Fajne jest to, że po prostu gdzieś tam z tym konsultantem, opiekunem moim, przepraszam, tej kampanii mogę bez problemu się połączyć gdzieś tam przez telefon, zawsze wytłumaczy coś, czego nie rozumiem i wspólnie możemy, że tak powiem, ustalić, co będzie dla mnie najlepsze.
Mhm.
No, tego nie było w poprzednich agencjach, dlatego no, to sobie najbardziej cenię.
Gdyby mógł Pan tak w dwóch słowach powiedzieć, co nas wyróżnia na tle innych agencji?
Przede wszystkim myślę, że to, co tam zostało mi powiedziane na początku, że ci opiekunowie konta, którzy tam ogarniają te kampanie, po prostu nie są obciążeni, nie mają po 150 kont na głowę, tylko właśnie gdzieś tam około 20, tak zostało mi to przekazane. No i widać to po wynikach, że są zdecydowanie lepsze.
Świetnie. Co uznałby Pan za taki największy sukces w dotychczasowej współpracy?
No myślę, że przede wszystkim odratowanie gdzieś tam konta, <laughs> bo generalnie jak się do was zgłaszałem, to naprawdę zwrot z inwestycji był no szorował po dnie, więc bardzo dużo przepalaliśmy pieniędzy i zostało to w miarę zoptymalizowane, ale myślę, że tutaj nadal będziemy działać, żeby poprawiać wyniki. Przede wszystkim to, że po prostu gdzieś tam ilość tych zamówień wzrosła.
Super. Jakby miał Pan komuś na przykład zarekomendować, dlaczego warto z nami współpracować? Jakiś jeden argument.
No myślę, że przede wszystkim właśnie na podejście i to, że po prostu gdzieś tam państwa agencja bardziej szczegółowo, że tak powiem, zagląda w te konta, nie jest taka masówka jak w przypadku większości tych agencji, którzy właśnie opiekunowie mają bardzo dużo tych kont i generalnie gdzieś tam nie po prostu nie wchodzą w szczegóły, jeśli chodzi o ofertę i przepalają budżet, także myślę, że to jest największy plus.
Także to kolejny już dowód do naszego portfolio za pomocą głosówki klienta potwierdzający to, że jesteśmy w kampaniach Ads naprawdę skuteczni i potrafimy posprzątać bałagan po poprzedniej agencji. Także dziękuję Ci za dotarcie do tego miejsca, a jeżeli Ty szukasz pozytywnych wrażeń z agencją, to napisz do nas na sellify.pl, a my Ci odpowiemy, jak możemy pomóc. Pamiętajcie o łapkowaniu, subskrybowaniu, a sekcja komentarzy należy do Was. Do zobaczenia, cześć!